Prezentowana mapa Polski, Ukrainy, Białorusi i Litwy pochodzi z około 1592 roku z atlasu Fasciculus Geographicus, opracowanego i wydanego przez Johanna Bussemachera i Matthiasa Quada. Rytował ją Henricus Nagel. Jego sygnatura rytownicza znajduje się nad dolną ramką. Henricus Nagel Fecit. Na odwrocie opis łaciński Polonia przynosi informacje o Polsce. Mapę sporządzili Matthias Quad, który był rytownikiem i kartografem z Kolonii. Pochodził z Holandii, gdzie nauczył się fachu. Natomiast Johann Bussemacher był niemieckim rytownikiem i wydawcą, drukarzem i handlarzem sztuki działającym również w Kolonii. Jak wskazuje się w opisie, mapa ziem polskich powstała według znanego dzieła kartograficznego Wacława Grodeckiego, który opracował ją podczas pobytu w Lipsku, a wydana została około 1562 roku w Bazylei. Mapę wraz z indeksem do niej i rozprawką Melanchtona o pochodzeniu Słowian Grodeckiego dedykował królowi Zygmuntowi Augustowi. Mapa Grodeckiego stanowiła pomniejszony i niewiele zmieniony fragment wcześniejszej wielkiej mapy Bernarda Wapowskiego, wydrukowanej w 1526 roku w Krakowie w drukarni Unglera. Ponieważ prawie cały nakład map Wapowskiego spłonął w czasie pożaru Krakowa w 1528 roku, dzieło Grodeckiego uchodziło przez długi czas za najlepszą mapę ziem polskich. Była często wznawiana i przerabiana, a swą popularność zawdzięczała m.in. zamieszczeniu jej w znanym atlasie Theatrum Orbis Terrarum Abrahama Orteliusa z 1570 roku. Jest to miedzioryt, odcisk płyty o rozmiarach 18 na 26 cm na karcie o rozmiarach 27 na 36 cm. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działu map.